Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, jest mi niezmiernie miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Tematem tego spotkania będzie wykonanie flagi modlitewnej, czy tak zwanej takiego łańcuszka Waszych życzeń. Tą praktykę możecie przewspaniale wykorzystać w magii miłosnej, w magii finansowej, w magii ochronnej. Ja wykonuję tę flagę przed naszym siódmym rytuałem dla naszej planety Matki Ziemi. Moi drodzy, co jest jeszcze ważne? Tą praktykę znamy głównie dzisiaj z buddyzmu, ale była ona obecna w każdej kulturze, tylko w wielu kulturach zapomniana. I dlatego to, co ja Wam pokażę, jest oparte na moim własnym doświadczeniu. Nie musicie komentować, Pani Mario, Pani wykonała to inaczej niż to jest w buddyzmie, w Himalajach i tym podobnych. Jak wiecie, wszystkie religie są piękne, czyli wszystkie dzielą nas między sobą, byśmy się mogli kłócić i są takim czymś sztucznym, co po prostu utrudnia wzajemną komunikację i wzajemne zrozumienie. Dlatego wszystkie energie boskie są wszędzie dookoła nas i nie muszą się nazywać tak czy inaczej. Moi drodzy, co będziecie potrzebować do wykonania takiej flagi modlitewnej? To będą wasze stare ubrania. Dlaczego wasze stare ubrania? Ponieważ one zawierają waszą energię, czyli jeżeli nosicie coś na sobie, jakieś ubranie, to one wchodzi w taką reakcję z waszą aurą i przesiąka waszym polem energetycznym. Dlatego zamiast wyrzucać takie stare ubrania na przykład do odzieży używanej, można je przewspaniale wykorzystać do stworzenia właśnie takiej flagi modlitewnej. Od czego zaczynamy? Zaczynamy jak zawsze od oczyszczenia całego pomieszczenia rytualnego, na przykład przy pomocy liści białej szałwi. To nie jest ta zwykła szałwia, powtarzam to jeszcze raz, e, która jest w supermarkecie w torebkach. To jest e, salvia apiana, e, szałwia oczyszczająca. I zapalamy taki listek, widzieliście to na jednym z moich filmów, i gasimy i powstaje taki dym. I tym dymem, czym więcej oczywiście listków zapalicie, tym lepiej, oczyszczamy całe wasze pomieszczenie rytualne. Chciałabym jeszcze podkreślić, że ten film tutaj to jest film pokazowy. Czyli nie będziecie tutaj widzieć mojej praktyki rytualnej, ponieważ nie wyobrażam sobie tego, aby jednocześnie koncentrować się na danej praktyce i rozmawiać z Wami, czy mieć tą świadomość, że ogląda to tysiące osób.
Dlatego wszystko, co Wam pokażę, to będzie w bardzo dużym skrócie. Zaczynając od tego oczyszczenia. Oczyszczacie całe pomieszczenie, wyobrażając sobie jednocześnie, skupiając się na tym, co robicie, czyli taka pełna koncentracja, że ten dym jest dymem pozytywnym, takim dymem jak gdyby światła i on wyrzuca z waszego pomieszczenia wszystkie takie byty negatywne, demoniczne, wszystkie negatywne energie. Dlatego po oczyszczeniu warto otworzyć okno, aby te wszystkie złe energie mogły po prostu wasze pomieszczenie opuścić. Wspaniale sprawdzają się również te wszelkiego rodzaju kadzidełka, na przykład kadzidełko z olibanum czy z drzewa sandałowego, widać to? Tak. Również wspaniale się sprawdzają, ale biała szałwia jest najlepsza. Białą szałwię możecie również e, kupić w tak zwanych wiązkach. Jest ich wówczas więcej i szybciej i mocniej się palą. I teraz tak, przed waszą całą praktyką. To jest praktyka rytualna. Wymaga pełnej koncentracji, pełnego skupienia na tym, co robicie. Dlatego wyłączamy telefon, wszelkiego rodzaju radio i tym podobne, żeby nikt Wam nie przeszkadzał. Zamykacie drzwi do pokoju, a jeszcze lepiej, jak możecie całą praktykę wykonać na świeżym powietrzu, na łonie natury, gdzie nikt Wam nie przeszkadza. Nie musicie do tej praktyki otwierać magicznego kręgu, możecie to zrobić, ale nie musicie. Teraz wracamy do naszych materiałów. Ja mam tutaj przygotowane materiały. <laughs> Wam pokażę. W pięciu kolorach, ponieważ będziemy tutaj wykorzystywać tak zwane pięć żywiołów, te same, które znacie przy tworzeniu pentagramu. I w mojej praktyce ja zaczynam dokładnie tak jak przy magicznym kręgu, od żywiołu powietrza, czyli od kierunku wschód i jest to kolor żółty. Następnie będzie żywioł ognia, czyli południe i jest to kolor czerwony. Następnie kręcimy się dalej w kierunku zachodnim i jest to żywioł wody, czyli kolor niebieski. Następnie mamy północ i jest to kolor brązowy lub zielony, żywioł ziemi. I na sam koniec pozostaje nam tak zwana akasza, czyli ten żywioł uniwersalny, najwyższy, który łączy lub dzieli pozostałe żywioły. Będzie to kolor biały lub możecie użyć również fioletowego. I teraz, kiedy zaczynacie waszą praktykę magiczną, koncentrujecie się i wycinacie z tych wszystkich materiałów po jednym kawałku. Jeżeli chcecie stworzyć jeden łańcuszek życzeń, jeżeli chcecie stworzyć więcej łańcuszków, to dokładnie tyle, ile chcecie łańcuszków, tyle musi być kawałków z każdego koloru. Czyli zaczynamy od naszego koloru żółtego, czyli żywiołu powietrza i wycinamy z niego kawałeczek.
W mojej praktyce ja najczęściej używam prostokątów, bardzo długich prostokątów, natomiast można również stworzyć trójkąty, można kwadraty, jak kto woli, jak kto lubi. Wycinamy taki długi prostokąt. Ja Wam to pokażę tylko na tym jednym kawałeczku. Oczywiście robimy to ze wszystkich. Nie obrabiamy tych prostokątów, ponieważ ich zadaniem jest połączenie się z żywiołem powietrza, z wiatrem i one, żeby się mogły spełnić, muszą zostać jak gdyby potargane przez wiatr, czyli gdyby były tutaj obrobione, to wiadomo, że będzie to utrudnione, a czym szybciej one się rozłożą na wietrze, tym lepiej. Co jest jeszcze ważne? Używamy najlepiej materiałów naturalnych albo przynajmniej półnaturalnych, ponieważ wasz łańcuszek życzeń czy waszą flagę modlitewną będziecie wieszać na świeżym powietrzu, na przykład na balkonie, jeżeli ktoś może. Jeżeli ktoś może, to gdzieś w lesie, na jakimś pagórku, w jakimś szczególnym dla Was miejscu. Jeżeli nie wiecie, jakie miejsce jest odpowiednie,